Módlcie się zawsze do Maryi, szczególnie tym wezwaniem. Maryjo, wspomożycielko wiernych, módl się za nami. To jest krótka modlitwa, ale sam doświadczyłem, że jest bardzo skuteczna. Święty Jan Bosko, 24 maja, środa. Wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki wiernych. Witam Was, moi drodzy. Dzień dobry, dzień dobry w środę. Dziękuję, że z nami jesteście na naszym kanale Echo Boga FIAT. Cieszymy się, że dołączają nowe osoby i za to Was bardzo dziękujemy i oczywiście omadlamy Wasze intencje. I też w pokorze serca prosimy o modlitwę. A teraz, jak co dzień, dzielę się z Wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Dziecko moje umiłowane, dlaczego tęsknisz za mną? Usiłujesz odnaleźć mnie gdzieś daleko w niedosięgłej przestrzeni. Dlaczego Twoja tęsknota rozmija się z moją tęsknotą? Przecież ja jestem we wnętrzu Twej duszy. Nie jeden raz samotny i tęskniący do przebywania z Tobą w dużej bliskości wzajemnego oddania. Nigdzie na zewnątrz nie dostrzeżesz mnie i nie zbliżysz się do mnie tak bardzo, jak w głębinach swej duszy. Ja jestem w Tobie i pragnę Twej miłości, Twojego zapatrzenia się we mnie, Twojego czułego obcowania ze mną w tym wszystkim, co przynoszą Ci kolejne chwile życia. Zauważ moją tęsknotę, moje pragnienie, mój ból osamotnienia, moje rany odrzucenia. W Tobie szukam ukojenia. Tak bardzo jestem bezdomny w obecnym świecie. Tak niewiele jest dusz okazujących mi czułość, dobroć i zatroskanie o pocieszenie mnie. Z Psalmu 19, wers 13, 14 i 15. Kto jednak dostrzega swoje błędy, oczyści mnie od tych, które są skryte przede mną. Także od pychy broń swojego sługę, niech nie panuje nade mną. Wtedy będę bez skazy i wolny od wielkiego występku. Niech znajdą uznanie słowa ust moich i myśli mego serca u Ciebie, Panie, moja opoko i mój wybawicielu. Kropka.
Radosnego świętowania Wspomożycielki Wiernych. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrego czasu i pogody ducha. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek. Cześć.